Dzień dobry. Dzisiaj będę przyrządzał pyszną potrawę. Nóżki wieprzowe. Mam półtora kilo nóżek wieprzowych, półtora kilo golonki i jakieś siedemset gramów łopatki. Zanim zacznę cokolwiek robić, sparzę to mięso przez pięć minut, aby galareta była klarowna, a nie mętna. Nóżki to stara polska poprawa, potrawa. Na Podkarpaciu mówią na to studzieniec albo studzienica, w Wielkopolsce galart albo galert. Ja sobie zapisałem. No u mnie to się mówiło galaretka. A jest jeszcze taka nazwa jak auszpik. Usiłowałem znaleźć w internecie, skąd ta nazwa pochodzi i co oznacza, ale nie znalazłem. Biorę się za robotę. Jako że mięsa mam dosyć sporo, więc będę po trochu sparzał. Pierw sparzę nóżki. No proszę, jakie ładne kopytko. Nóżki, no może jeszcze kawałek golonki, a może mi się wszystko zmieści. Nie, wątpię, nie zmieści się. Chociaż ujmę trochę wody, bo za dużo wlałem. No i co? Wszystko mi się ładnie zmieściło, więc cholera, przez pięć minut będę obgotowywał. Później opłuczę jeszcze raz to mięso i będzie właściwe gotowanie. Mięso póki co obgotowuję bez żadnych przypraw. Przyprawy będę dodawał później. Jakie? Powiem później. Minęło pięć minut. Wyłączam płytę i wyciągam zawartość. Mięsko jeszcze będzie opłukane. Proszę zauważyć, jaka wstrętna piana zebrała się przez te pięć minut. Jak będziemy gotowali dalej w czystej już wodzie, to nie będzie tej piany. Wszystko wyjęte, opłukane. Proszę, ile fuzli zostaje w garnku. Teraz muszę wylać tą wodę, zagotować nową No i przystąpimy do właściwego gotowania nóżek. Świeża woda nalana. Teraz doprowadzę ją do wrzenia. No i rozpoczynamy gotowanie. Na tą chwilę z przypraw tylko dwie łyżeczki soli, łyżeczka ziela angielskiego, trochę mi się rozsypało. No i mniej więcej tak łyżeczka półtorej pieprzu ziarnistego. Mięso będzie się gotowało przez dwie godziny. Po dwóch godzinach dodam warzywa i będzie się gotowało następne dwie godziny. Dorzucę jeszcze kilka listków laurowych. Tyle wystarczy. No i czekamy, aż się woda zagotuje. Woda się zagotowała, więc po kawałku wrzucam golonkę, nóżki i łopatkę. Trochę chlapie. No, udało się. A jako że nie mam pokrywki, bo się jeszcze nie dorobiłem pokrywki, cały czas sobie obiecuję, że kupię jakąś pokrywkę i ciągle zapominam. Nakryję garnek talerzem. I będzie się gotowało przez dwie godziny. Dodam jeszcze dwa ząbki czosnku. Potem do gotowego wyrobu dodam świeży, przyciśnięty przez praskę czosnek. A to niech się gotuje, nabierze lepszego smaku. I do tego standardowy zestaw włoszczyzny, czyli marchewka, pietruszka, seler, por. Ale warzywka dopiero dodam po dwóch godzinach gotowania. Bo jakbym gotował przez cztery godziny razem z mięsem, to by mi się rozgotowały. Wczorajsze ujęcia kiepsko mi trochę wyszły. Dopiero się potem wieczorem zorientowałem, że dźwięk jest dziwny. Ale jak wymieniłem mikrofon na inny, to wszystko jest w porządku. Myślę, że oglądający ten filmik jakoś to przeżyją. No i dwie godziny się będzie gotowało. Gotuje się już godzinę, jeszcze została godzina. Apetycznie to wygląda. Wywar wygląda pięknie, jest klarowny. Wleję sobie tutaj do szklanki cztery łyżki. Lekko przestudzę, wstawię do lodówki. Jest to tak zwana próba lodówkowa. Zobaczymy, jak zwiąże galareta. Równolegle na bazie bulionu z mięsa wieprzowego będę robił galaretkę z kurczaka. To będzie galaretka dla Eli.
Ja to jestem zwolennikiem wieprzowiny, nie cierpię kurczaka. Galaretka się ugotowała. Poczekam, aż lekko przestygnie i będę oddzielał mięso. A tak wyszła próba lodówkowa. Wszystko pięknie zastygło, bez grama żelatyny. Piękna, klarowna galaretka. Ela mi dzielnie pomaga. Teraz będzie przelewała roztwór, bulion, a ja wyciągnę mięso, wystudzę, pokroję i zaleję tym właśnie bulionem. Bulion przelany, więc mogę sobie powoli wyciągać ugotowane warzywa do galaretki, czyli do nóżek. Pójdzie tylko marchewka, a reszta na straty. Mięso jest tak miękkie, że nie wiem, jak się do tego dobrać, bo mi się rozłazi. No ale tak powinno być. O, jak fajnie. Strasznie to jeszcze gorące. No i cóż, jak wystygnie, obiorę to dokładnie z kości. Mięso pokroję, skórki pokroję, zaleję bulionem i to będzie koniec mojej działalności na dzisiaj. Oj, strasznie się to rozgotowało. Ale im lepiej rozgotowane, tym lepsza galareta. Mięso tak świetnie się ugotowało, że nie będę mięsa kroił, tylko podziubię widelcem. Tak porozdzielam wzdłuż włókien, pokroję tylko skórki. Nie no, ale się świetnie ugotowało. Jest przy tym trochę roboty, bo trzeba dokładnie usunąć kości, aby potem nie było niespodzianek w postaci złamanego zęba. Mięsko rozdrobnione, skórki posiekane, a ja sobie marchewkę przygotuję. Mam taki fajny karbowany przyrząd i marchewka wychodzi taka fajnie karbowana, dekoracyjnie. Ponakładam mięcho.
No, prawie już kończę. Przyprawię jeszcze bulion czosnkiem przeciśniętym przez praskę. I można lecieć dalej. Można napełniać pojemniki, ale będzie pyszne. Wyszło sześć pojemników z wieprzowiną i cztery pojemniki z kurczakiem dla Eli. Poczekamy, aż zastygnie i degustacja. Oczywiście będzie zastygało parę godzin. Galaretka przeleżała kilka godzin w lodówce, stężała ładnie, zastygła. Zobaczymy, jak smakuje. W mojej galaretce nie ma nawet grama żelatyny. Mm, super. Niebo w gębie. Może tylko ciut za mało słone, ale ja nigdy nie dodaję dużo soli, bo lepiej dosolić, niż byłoby, miałoby być przesolone. Dziękuję bardzo.